Na film zaprasza firma Save, wykonawca prefabrykowanych konstrukcji drewnianych. Save, twój bezpieczny dach.
Chcemy zawsze nową treść wpisać jak najlepiej w strukturę już funkcjonującą, tętniącą swoim życiem. Najważniejszą rzeczą, która komponowała naszą koncepcję, było dobre zrozumienie kontekstu. Zastaliśmy istniejące obiekty uniwersyteckie budowane w latach 70. i 80. oraz biblioteka, która została zbudowana w latach 90. I chodziło o to, żeby wpisać w ten kontekst dość duży nowy program. Zdecydowaliśmy, że naprzeciw biblioteki zaprojektujemy forum, wokół którego skompletujemy ten kompleks. Ono było jakby tym początkiem bardzo pozytywnego rozwijania się projektu. Z tego forum jakby rozchodzą się główne drogi komunikacyjne. Również będzie to przestrzeń integracyjna studentów. W tym nowo projektowanym kompleksie będzie studiowało około 3000 studentów. Dobrą architekturą jest ta architektura, która się pięknie starzeje. Stąd dobór materiałów trwałych. Zdecydowaliśmy się na piaskowiec, jako że koloryt otoczenia, kontekstu nas o tym przekonał. Uznaliśmy, że ten minimalizm materiałowy będzie dobrze świadczył o skromnej, ale jednocześnie prestiżowej architekturze dla obiektu publicznego, jakim jest uniwersytet. Z holu wejściowego rozchodzą się główne ciągi komunikacyjne do poszczególnych instytutów. Mamy tutaj do czynienia z czytelnością kompozycyjną obiektu, jak i bardzo czytelne rozchodzenie się komunikacyjne do poszczególnych jego członów funkcjonalnych. Decyzje rozpoczęte w kształtowaniu elewacji jakby przenikają do wnętrza holu. To w naszym mniemaniu tworzy jednorodność estetyki zewnętrznej i wewnętrznej. Autentyczną identyfikacją tej przestrzeni jest kapsuła głównego audytorium na około 250 uczestników. Dla nas kojarzących się z treścią tego kompleksu to jest przede wszystkim Centrum Innowacji. Przestrzeń pod kapsułą stanowi jakby aneks rekreacyjny dla studentów, natomiast na kapsule przewidujemy miejsce też właśnie takie integracyjne, Przede wszystkim studentów z naukowcami. To nie był nasz pierwszy konkurs związany z uczelnią. Przechodząc tę drogę kolejnych konkursów, bardzo wnikliwie analizowaliśmy wszystkie dotychczasowe realizacje. Jeden generalny wniosek wyciągnęliśmy, że jest potrzeba, aby utworzyć symetrię między przestrzeniami do pracy, przestrzeniami skupienia i przestrzeniami rekreacji, wypoczynku. W tych kolejnych projektach konkursowych rozwijaliśmy ideę takich wnętrz. Uzyskiwaliśmy trzecią, drugą nagrodę. W tym ostatnim konkursie, gdzie tę myśl rozwinęliśmy najpełniej, okazało się, że to było kryterium przeważającym i bardzo przekonywującym inwestora. Bardzo się ucieszyliśmy i stąd duża troska, jaką poświęciliśmy w projektowaniu tego wnętrza. Dodaliśmy jedynie te niezbędne elementy, które wzbogacą przestrzeń rekreacyjną, a więc przede wszystkim zieleń, jak też kolor, który wprowadziliśmy do tego wnętrza. Brakuje mi tylko widoku tego wnętrza, czy przeżycia tego wnętrza wraz z rzeszą studentów, która tu będzie się gromadziła. Wszyscy architekci, nie tylko my, sądzę, mamy tę przyjemność przeżywania różnych stopni satysfakcji. I to właśnie było w trakcie realizacji tego obiektu. Dzisiaj mogę powiedzieć, że nie mam refleksji, które by podpowiadały, że coś trzeba by było inaczej zaprojektować czy inaczej wymyśleć.
Mając 30-letnie doświadczenie w drewnie, wyspecjalizowaliśmy się w dużych, skomplikowanych konstrukcjach. Jedynym rozwiązaniem szalunków do betonu to była prefabrykacja. Tutaj musieliśmy projektować każdy wiązar, każdy ten element osobno, ponieważ była to powierzchnia rozwijalna, w związku z tym nie można było tego systemowo powtarzać. W niektórych elementach przekroje były dobrane naprawdę bardzo duże, ale jak faktycznie potem policzyliśmy nacisk betonu, jaki był tam, to jednak faktycznie trzeba było takie duże przekroje drewna zastosować. Szalunki zarówno cylindra, jak i kopuły były wykonane w konstrukcji drewnianej z litego drewna łączonych za pomocą płytek kolczastych.